Hej kochani, dzisiaj będę Wam pokazać moją walizkę na wakacje. Widzimy się, jak już będzie otwarta. O, już się otworzyła. Tu mam tak. Więc to jest tak. Normalna bluzka, której zapomniałam. Tu jest piżamka, tu jest bluzka o z długim, jeszcze mam taką serduszka. Tu jest piżama. To jest opaska. U, tu mam <laughs> podkoszulka, to była. Tu mam. To jest bluzka z krótkim rękawem i tu są dużo ich jest. Tu jest fetr, ponieważ jedziemy na ferie zimowe. No, już wam o tym nie mówiłam, ale idę na ferie zimowe. Tu jest taka czapka. Taka czapka. I taka czapka. Wolę mieć trzy niż za mało. I jeszcze biorę taką i wyjeżdżam w czapce. Polecam Wam czapki Orkiestry Świątecznej Pomocy z Biedronki. One są bardzo ładne. Ja taką mam, ale bym musiała wyjść z altany, a jest zimno. Tutaj jest chustka, taki szalik. Tu jest ta bluzka z motylami. Tu są gumki. Zobaczcie, tu mi się zmieściły gumki do tego jajka. O, tu są gumki. Zmieściły mi się tu gumki. Gumki mi się tu zmieściły, wiem, trochę dziwne. Tu mam jeszcze, o, tu mam jeszcze tak, żeby mi się nie odplątało. To jest też gumka do włosów. To jest taka szczotka, jajka taka kolorowa. Teraz wam pokażę dalszą część. Tu jest tak. Torebka, bluza. Tu są spodnie. Tu jest torebka. Tu jest bielizna, skarpetki. Tu jest mój szlafrok. Tu już mam majteczki, więc bieliznę. Okej, przejdźmy do bagażu poręcznego. Uf. O, już mamy. Teraz Wam go pokażę. Więc tak, otwieramy. Tu mam tak. Tak i taki notatnik. O, to nie jest notatnik, tylko taki zeszycik. No, taki notatnik. Tu mam słuchawki, chusteczki i jeszcze pomadka, jakby mi zmarzły usta, żeby mi nie zmarzły. To jest taka ochronna Nivea. Tu mam parę kredek, już tak na luz wrzucone, bo mam parę, to nie opłaca się brać piórniczka. Więc pakujemy. O, ciężko troszkę, ale będzie git. O, majonez.
Okej, teraz jak to zapnę, to już się widzimy. Okej, plecak zapięty. Bardzo Wam polecam takie plecaki. To jest mini plecaczek taki o mały, którego kupiłam w Smyku. Bardzo polecam te plecaki. W Smyku możecie taki dostać. A teraz Wam pokażę coś jeszcze. Na podróż biorę taką krówkę. Taką, wiecie, tu się wkłada głowę i tak. No. To taka krowa, jeszcze miałam gdzieś flaminga, ale go zgubiłam, nie wiem, jakimś cudem jest bardzo duży, ale nie wiem, miałam dwa, jestem sama, nie mam więcej dwa, więc tak wypadło, że no nie, więc teraz widzimy się, jak już zamknę walizkę. Okej, to już jest zapięta, a teraz Wam pokażę wszystko raz. I tak. To jest mój cały zestaw, który zabieram ja. Moja mama i mój tata wezmą coś innego na pewno. No, na pewno nie wezmą tego samego. Zawsze jedzenie. Mama zawsze bierze, my zawsze przed wyjazdem, nie? To było w zeszłym roku. Nie. To było w te wakacje, co jechaliśmy. To tak, to było tak. Chciałam, mieliśmy jechać na drugi dzień, bo to już było jednak umówione. Ja mówię, mama, mogę jeszcze chwilę. Pierwszy raz mama się zgodziła. Ale już drugi mi się nie udało, bo już było chyba 18, bo tam jeszcze było jasno, wiecie, lato to jeszcze jasno. To o, mam marmeladki, nie patrzcie. Dobra, teraz już zjadłam. I wtedy były nie. Normalnie ja chciałam zostać na chwilkę jeszcze, ale ja mówię, spakuj się wtedy ten, więc ja wolę się pakować wcześniej. Dlatego patrzcie, od tego momentu się pakuję wcześniej. Po co? Bo potem trzeba szybko, szybko muszę wrócić do domu, nie? I ten, ja się od tego momentu pakuję wcześniej. I wszystko w ogóle muszę obmyślać. To mówię, okej, to wezmę. O, a mój tata co roku się pakuje w plecak, mu to starcza. Zobaczcie, mój tata ma taki duży plecak i mu to starcza. On się w takie coś pakuje. Teraz wam pokażę, jak on wygląda w środku. Jeżeli już go otworzę, to wam pokażę. Tu już jest to od wakacji plaster. Tata zawsze mamy jakiś plaster. To jest mój pies kulek niespodzianek. To był w ogóle breloczek od tego. Tylko mi odpadł. No, nie wiem kiedy. I okej. I to było w tej przygódce. Jeszcze coś będzie. A nie, już nic.
Dobra, widzimy się zaraz. Okej, teraz wam pokażę drugą przegródkę, tylko ją otworzę. O, a to jest największa przegródka. Tu, o, to jest jakaś... Dobra, ja tego nie umiem. Okej, jest. To są różne rzeczy. A tu jest taki już mój tata jeszcze. To mój. Tu jest już tył. I to wszystko. Mój tata, tak, to jest tak. Mój tata się rozpakowuje. Jeszcze jest tutaj jakiś worek. Ale to latem. Dobra. O. I mój tata zawsze się rozpakowuje w hotelu. I jak idziemy gdzieś na przykład się przejść, to mój tata zabiera ten plecak, pakuje tam rzeczy, na przykład na wakacjach, jak byliśmy, to byliśmy na basenie. I to było tak. Tata, przyjechaliśmy z pełnym plecakiem różnych rzeczy. Tata tu był spakowany. Czy tam mieliśmy tam słodycze? Nie. I no, bo ja jem słodycze w czasie drogi. Nie mam choroby lokomocyjnej, więc mogę jeść. Okej. Więc byliśmy na tym i wtedy tata ściągnął. I normalnie ja się spakowałam gogle. Tak, nie. To nie było inne. Ja byłam ten, ja miałam swój inny plecaczek. No dobra, to pa! Jeżeli wam się podobało, jeżeli lubicie takie, o, takie różne rzeczy, to dawajcie łapki w górę i suby. Pa! Do zobaczenia wkrótce, pa!